Kolejne dni nie będą dla nas łaskawe. Na niebie zobaczymy sporo deszczowych chmur. Dokuczy nam również silny i porywisty wiatr. Witam Państwa, Aleksandra Zarzycka. Czas na prognozę pogody. Tej nocy najchłodniej na południowym wschodzie. Słupki rtęci pokażą tu zero. Opady deszczu ze śniegiem wystąpią w części wschodniej, centralnej, a także na południu Polski. Nieco inna aura panować będzie na północnym zachodzie, bez opadów deszczu i bez opadów śniegu, z nieco wyższymi wartościami na termometrach do trzech stopni w Gdańsku, Koszalinie dwa zanotujemy w Poznaniu i w Zielonej Górze. Wiatr będzie porywisty, zawieje do nas z północy i właśnie tam osiągnie największą prędkość w porywach, powieje z prędkością do około czterdziestu kilometrów na godzinę. Zobaczmy prognozę pogody na jutro. Opady deszczu tak szybko nie odpuszczą. W części południowo-wschodniej najcieplej, tam do około ośmiu do dziewięciu stopni. Najniższe wartości zanotujemy na Podkarpaciu trzy stopnie Celsjusza. Opady deszczu ze śniegiem w większości regionów. Nieco więcej przejaśnień pojawi się w części północno-zachodniej, tam od sześciu do siedmiu stopni w Szczecinie. Niskie ciśnienie tysiąc osiemnaście hektopaskali, biometr obojętny lub niesprzyjający. Do zobaczenia.